Ech. Kolejny piękny, niesłoneczny dzień na plaży. Cieszycie się? Rośliny. Rośliny! Eee, daj nam jeszcze chwilę pospać. Ostatnio troszeczkę nas zmęczyło to ciągłe, no wiesz, pokonywanie zombie. Ech. No nic. To będziemy się w takim razie zajmować innymi miejscami tej cudownej plaży w kolejnych dniach. Mam kolejny zombie plan na pokonanie roślin. Jesteśmy na wydmach, na plaży, co zresztą pewnie już wiecie. Więc musimy to jakoś wykorzystać. Ostatnio to wykorzystywanie uroków plaży nam nie wyszło, więc odpuśćmy sobie, okej? Ech. Na rośliny! Co ja widzę? Czy to są moje rośliny? Ktoś tęsknił za kaktusem? Kaktus? Co ty tu... Zaczekaj. Odkąd jesteśmy na plaży, nagle wszystkie rośliny się tu zjawiają. Może to dlatego, że jest taka fantastyczna? Tak, to zdecydowanie wyjaśnia sytuację. Kaktus! Nie tylko kaktus wrócił, ale zombie też. Pozwólcie mi się nimi zająć. Ha! Kaktus, wow! Kolejna roślina, którą czeka zguba. Ha! O, o. No chyba się pomyliłeś, bo miałeś powiedzieć zamiast roślina zombie. Mnie nie powstrzyma. Piu. Piu. Skoro Katajl swoimi kolcami nie powstrzymał mnie dwoma strzałami, to ty tym bardziej. Pf, pf, o. A tu zaskoczenie. Następni? Brains. Dopadnę twój mózg. Piu. Piu. Pf, pf, u. A! Wietrzny wło... E. Zombie? Mam dosyć naszych porażek. Chcę w końcu wygrać. Ha! To ci się nie uda. Wo. O. <laughs> To takie zabawy. Następni? Nie. Piaru!
Łatwa wygrana. Już tyle razy walczyliśmy na tej plaży. Ale jakoś łatwiej tutaj idzie. Zresztą co chwilę znajduje nas jakaś nowa roślina. O, więc się spóźniłem, więc nie byłem pierwszy. Przed tobą byli Cherry Bomb, Blower i elektryczna jagoda. Więc znalazłem się poza podium. Ech, następnym razem bardziej się postaram. Heh. Nieźle. A w tym czasie, kiedy rośliny nie patrzą, ja podwędzę im statek. A co mi tam? Czemu nasz statek odlatuje? <laughs> Zombie! Udało mi się naprawić linę. Wspinajcie się, zmywajmy się stąd. To jest genialny pomysł na ucieczkę. Słyszeliście? Na statek! Szybko! Ha! Chodź, nie ma już czasu. Już biegnę. Hehe. Papa rośliny! Pożegnajcie się ze swoim statkiem na zawsze! Ech, jesteśmy troszkę za ciężcy, dlatego nie możemy lecieć z pełną mocą. He, nareszcie jakiś sukces. O! Co nas tam trzyma na dole? To... to kaktus! Jak to zabra... Haha! Spadł razem z liną! Sunflower? Możecie podrzucić. No dawaj! Mam! Możesz ciągnąć z całej siły! Sunflower? Nienawidzimy cię! Zaraz. Przed chwilą tu była. Ua! Nie mogę kontrolować statku! Eee. O-o. O, o. Szybko zabierajcie się stąd! To jeszcze nie koniec. Jeszcze tutaj wrócimy! To czeka mnie dużo pracy.